Zaczynamy!
Basia, chodzenie po bagnach wciąga.
Tak, tak, to jest ulubione miejsce. To jest ekstremalna, ekstremalna, ekstremalny szlak. Krzychu nie widzi przeszkód w ogóle.
Jest ciężko, ale damy radę.
Widzisz, przed nocą dojdziemy. Flaszka to jest to, co się przydaje na szlaku.
<laughs> Góry moje, góry!
Ukochana!
Przerwa na krówkę.
Gdy widzę słodycze, to kwiczę, a oczy mi świecą jak znicze. Lecz dobrze o tym wiesz, że połknąłbym jak zwierz, co tylko, co tylko, tylko chcesz.
Jest gdzieś na świecie bez wątpienia, za krawędziami nieboskłonu, wyspa Bożego Narodzenia.
Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi głucha. Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi głucha.
Słuchaj to, sprawdź to, to P S komedii, to mef i mef, krew za krew, połączenie stref.
A co wy tu robicie?
A wy co tu robicie? Wynochami stąd, zaraz wam tą do stołu.
Ach, zaraz warzechom w dupsko przyklepie.
Poezja smaku? Tylko czystkowa, na Turbaczu. Jest moc. Witaj, chciałam Cię zaprosić na akcję Czyste Tatry, Czyste Gorce, które odbędą się kiedy, Krzychu? Kiedy się spotykamy?
dwudziestego dziewiątego trzydziestego czerwca.
Tak, dokładnie. I naszą główną bazą będzie właśnie schronisko Turbacz. Więcej informacji na stronie
w w w kropka imprezy po zbóju kropka p l.
Także czekamy na Ciebie, zapraszamy, do zobaczenia.
Toaleta poranna w Gorcach. Jak ktoś chce, to maseczka upiękniająca. A jak ktoś chce, to to jest makijaż po...
Gorce czekają na Ciebie.
Będzie ciężko. Nie podskakuj, abyś miała kroki w tył.
Witaj. Zapraszam, do zobaczenia.
A strona?
Więcej informacji.
Jeszcze raz.
A to będzie takie coś chyba nie przytam.
To będzie na koniec.
To już na koniec.
Jak zaraz warzechom przy... To...